Dzień dobry, tu Robcio jak zwykle i przychodzimy tutaj znowu do tej pięknej gierki o popełnianiu przestępstw podatkowych. I w tym odcinku wybierzemy się do Forgotten Forest, ponieważ nas tutaj pan Cebulka wysyła, bla bla bla, nieważne, co on tam mówi. A gdzie jest Forgotten Forest? Forgotten Forest chyba był tam gdzieś na dół, więc się tam udamy. Tutaj jest Rocky Ramp i musimy się udać teraz na dół i tu chyba na prawo. Ciekawe, czy się odblokowały te drzwi. O, może uda nam się ten telefon odzyskać. Pogadamy najpierw do pani Awokado. Dzień dobry do Forgotten Forest, or as I like to call it, home. Czyli to jest dla niej dom, ciekawe. Widziałem bardzo dziwne rzeczy w tych lasach. Może być to niebezpieczne. Okej, spotkajmy się w moim research facility. Okej, to pójdziemy sobie tam, gdzie ona chciała. A tu króliczek jest. Nie lubię króliczka. Ała. On mnie chyba by chciał też pokonać. Tak samo jak ja go chciałem pokonać. Raczej nie chcę pokonywać królika, ale no. Widzicie, że mnie atakuje. Ała. Czyli tutaj prawdopodobnie będzie jakaś może umiejętność czy coś. To pójdziemy sobie tutaj. Co to jest? No nie. 2 dolary. A ja nie chcę. Nie chcę. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. 2 dolary to jest zbyt duża nagroda za moją głowę. Co tutaj jest? To jest jakaś czarna dziura albo portal. O jest, ale portal. Dosłownie portal. Z gry Portal. Może udamy się na samym początku do tamtego domku, który ominąłem, bo warto by sprawdzić, co tam jest. O, tu jest pani Awokado znowu. Studiowałam ten las gdzieś tutaj bo chciałem się nauczyć więcej o naszej przeszłości. Ciekawe. Nie jest zbyt jasne, skąd przyszliśmy. Jest to niesamowite. Mógłbyś pójść na północ? Jest tam mural. Chciałam do niego się dostać, ale I can't figure out, jak się przedostać przez tamten płot. No, ja wiem już, jak się przez tamten płot przedostać. I might be an explorer, but I don't like to get my hands dirty. Okay. Can you doodle it for me? O, czyli będziemy musieli rysować. To przedostajmy się za ten płotek. Idziemy sobie, idziemy. A co to są te skały?
A, to są portale. Bardzo ciekawe. Czyli musimy zrobić tak, że tu portal otwieramy, tu portal otwieramy i robimy tak. Tu portal otwieramy i kopiemy. To chyba nie tak miało zadziałać. To właśnie tak miało zadziałać, tylko że kopiemy i się przedostajemy. Są tu jakieś ścieki. Nie wiem, po co są tutaj te ścieki, ale o jest. Ale jest tutaj jakiś zwierzątko. Jeleń albo... No, jeleń. Jelonek. Jelonek mnie próbuje zniszczyć. Tylko że to nie jest boss. O, to wygląda jak ośmiornica albo pierożek. Jakieś owocki na dole. Ciekawe. Albo nie wiem, jak to może wyglądać, ale śmieszne bardzo. Więc musimy się wrócić do pani, która nam dała zlecenie. Więc idziemy sobie z powrotem. I chyba najszybciej wykonane zadanie od pana Cebuli. Czy nie? Czy to jeszcze nie koniec zadania od pana Cebuli? Chyba nie, ale może zobaczymy. Znalazłeś to. Świetna robota, asystancie. Legends of the Mushroom Giants. It seemed kinda hocus pocus at first, but I gathered that they've been part of our history for a very long time. Czyli tam był grzyb, a nie pieróg wielki. Okej. And that's where you came in. Okej. Okej, czyli dostałem kluczyk i możemy iść sobie tędy. Tutaj znowu są te portale i musimy tymi portalami prawdopodobnie się przemieszczać znowu. I jest tutaj portal i musimy to szybko zrobić. Cyk. Musimy przenieść tego arbuza, odpalić ten portal, odpalić ten portal i przenieść teraz tak arbuza. Widzicie, ja to jednak jestem mądry. I teraz trzeba tym portalem się przenieść i kopnąć bombę. Ja to jednak jestem świetny w tą grę. Tutaj rosnę, tak? Tutaj rośnie nasz główny bohater pewnie. A można to podlać? Chyba nie da się podlać, ale tutaj jest Turnip, where is it face? Why isn't it moving? Też się zastanawiam właśnie, czemu turnip nie żyje. Jak będę wystarczająco szybki, to mogę przejść tędy i się przeteleportować. Widzicie, ja to jednak jestem mądry. Ja chyba nie jestem mądry, wiecie? A nie, bo tutaj przecież można przejść. Faktycznie nie jestem mądry. I bum, można melonem się tutaj zrobić. I to w sumie chyba tyle, co mogę na razie zrobić, więc wejdźmy sobie tutaj do tego budynku. Mogłem uleczyć się, bo mam mało HP. O jest. A tu znowu ten wielki łoś. Ale czemu ten łoś jest taki wielki, to nie wiem. Chodź tu, chodź tu, bo tam serduszka zrobiłeś. Ale sobie bardzo bym chętnie te serduszka zabrał. I tego jelonka muszę pokonać. Ciekawe, czy on jest jakiś... Aha, okej. Uciekł. O! I tutaj mamy portal w doniczce. To jest bardzo ciekawe. Możemy sobie teraz tutaj powrócić i użyć tego portala w doniczce, bo jak dobrze myślę, to trzeba ten portal postawić gdzieś tutaj, tylko ja muszę się pozbyć na razie tego królika. Trzeba ten portal pewnie gdzieś tutaj postawić. A, bo można to tak robić. Dobrze, szybko. Okej. Więc mamy portal przenośny. To nam się na pewno przyda. Nie wiem do czego, ale na pewno nam się do czegoś będzie przydawał. Tylko chyba wrócimy sobie. Tak, chyba już wiem, do czego nawet nam się przyda ten portal. Możemy sobie zrobić tak. I tutaj drugi portal i możemy się przenieść. I możemy zrobić tak. I tak. Mam nadzieję, że o to chodziło pani. Tej pani. I don't understand. It's like you, but not aware. I'm so sorry, Turnip boy. These adventures became a bit more morbid than I anticipated. We really need to get to the bottom of this. We need to see how this all connects. Here's my last key, take it and go west. I feel our answers will lie there. Okej, bardzo ciekawe. Bardzo ciekawy rozwój akcji. Musimy teraz przejść tutaj i zobaczyć, co się tutaj kryje. Ojej, a co to jest? Wyciągnę miecz, jakby mnie chciał zaatakować. Co to jest? Where What am I? A moją teorią jest pewnie to, że oni przez to, że jest zanieczyszczenie radioaktywne, oni stają się tym żywi. Pewnie to o to chodzi, ale nie wiem. Zobaczmy. Głowa go boli, ojej. To chodźmy tutaj i zobaczmy się, co się tutaj kryje. O, jest. Radioaktywny ten. No nie. Mam nadzieję, że nie sprawi mi tyle problemu, co ostatnio. O, jest. No chodź tu, chodź tu. O, jest, on może pływać po tym. On może pluć radioaktywną śliną, co mi się niezbyt podoba. Ale prawdopodobnie pokonamy go podobną strategią, co ostatnio pokonałem, czyli tymi bombami. To one naprawdę bardzo dużo zadają. A te króliki naprawdę potrafią wkurzyć. Dobrze, czyli teraz trzeba bombę załadować i dać mu się wysadzić. Teraz podchodzimy do niego i cyk z miecza. I pięknie, za pierwszym razem go pokonaliśmy. To naprawdę jest niesamowite. I tutaj sercowy krzaczek się nam pojawił. I bierzemy nasze sercowy owoc i idziemy dalej. Sprawdzimy, co tutaj jest. Green Goop. No to bierzemy to i wracamy do pana Cebuli. Może Czemu ja tak dziwnie świecę? Widzieliście to? Patrzcie, jak ja dziwnie świecę. To przez niego? Nie wiem. W ogóle tutaj zniknęły te stworzonka, które sobie tutaj siedziały. Trochę dziwne, ale okej. Możemy się wrócić. Możemy też pogadać do tej pani, która tutaj była. O, świecisz się? Ciekawe. Też właśnie mnie to zastanawiało. Not in the beautiful way, more in the concerning way. It seems like everything around you is coming to life. Also, the goop has a face, it's a veggie or an animal. It doesn't look like either. What, you met a bunch of talking acorns? I thought acorns were just tree seeds. The goop, the turnip, the mushroom giants. Maybe this is the key to our evolution. Maybe the mushroom giants made this goop to give us life. Może. I need to prepare a report of our findings to Mr. Mayor. Groundbreaking information. Thank you for your help, Turnip Boy. I want you to have this. You're a true field researcher now.
Ojej, ale czapeczka. Ale mam czapeczkę, ja jej nie zdejmuję. Ja tą czapeczkę wolę niż od mojej. Ale tutaj jest ten teraz. Muszę mieć real estate. I have a leaf. Please get me real estate turnip. O. A form of payment for real estate. To idziemy. Nie szliśmy w górę. O, tutaj ten telefon jest. I changed the password, lol. Okej. Nieśmieszne w ogóle, to nie było w ogóle śmieszne. Dobrze, idziemy już, wracamy. Sprawdzimy sobie, co tutaj jeszcze jest. Coś tam się kryje. Teraz zauważyłem. Ja chcę tam przejść. Tam jest coś, co wygląda, jakby było możliwość się do tego dostać. No patrzcie. Ojej, a tutaj też coś jest. Zobaczymy tylko, co tutaj jest i powrócimy do pana Cebuli, bo mnie bardzo ciekawi, co tutaj jest. A to, że nie wiem, to szybko zobaczymy. Aha! Serce owoc. Okej, jesteście wolni, już możecie sobie stamtąd iść, wiecie o tym. Okej, to przejdziemy się i damy ten telefon. Can you sign this petition to stop Mayor Onion from banning flip-flops? It's my favorite app, but I have absolutely no idea how it got on my phone. O, Slay Queen 32 podpisała, ale czy ja chcę? Chyba nie. Więc pójdziemy sobie do pana Cebuli i oddamy mu to, o co nas poprosił. Będziemy dobrymi mieszkańcami. Ach, yes, it's all coming together. FYE. Growing isn't covered by your health insurance. It's weird though, it feels like you're creating life around you. Next we need a contraption that your pea-sized brain couldn't comprehend. It's a machine that shoots a red laser. It's some high-tech stuff. It's called a laser pointer for short. There is this strange hatch in Weapon Woods. It feels like you could find one in there. I sent the IRS to investigate. Hopefully those dinguses came up with a solution of how to get in. Wiecie co? Ja myślę, że tyle starczy na dzisiejszy odcinek. Bardzo ciekawy zresztą, ponieważ zaczynamy się dowiadywać bardzo ciekawych rzeczy o tym świecie. Like, subskrypcja nie zaszkodzi. Więc no, trzymajcie się zresztą. No i co? Będę się z wami żegnał i cześć!